Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Co tutaj widzicie? Tak, to są pikle z ogórków szklarniowych z papryką w zalewie z przyprawy do gyrosa. No są po prostu obłędne w smaku. Koniecznie musicie takie pikle zrobić. Zapraszam na film, pokażę Wam, jak takie pikle zrobić, jeżeli jeszcze takiego czegoś nie robiliście. Naprawdę szybko, prosto i bardzo smacznie. Pamiętajcie, po filmie zostawcie łapkę do góry. No i jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, nie zapomnijcie zasubskrybować. A teraz zapraszam na film i zaczynamy. A oto, co będziemy potrzebować do naszych pikli z ogórków szklarniowych. Co prawda moje ogórki nie są ze szklarni, ale to są właśnie te podłużne ogórki, które najczęściej hodujemy w szklarniach. Proszę zobaczyć, wszystkie są proste, ten jest zakręcony. Też to w niczym nie przeszkadza, bo i tak będziemy kroić takie słupki na długość słoika. Ogórków mam tutaj 2 kg i na każdy kilogram jedna, ale taka naprawdę, zobaczcie, potężna papryka. Takie papryki mi w tym roku porosły, po prostu rewelacyjne. I wybrałem sobie jedną czerwoną, jedną żółtą i to będę właśnie mieszał sobie w słoiku. Kilka plastrów czerwonej, kilka żółtej. Mam też tutaj oczywiście dwie cebule, czyli w sumie jak mamy 2 kg, to dwie papryki, dwie cebule, no i trochę czosnku. Czosnku zobaczymy, ile damy, ale oczywiście całą zabawę zaczniemy i tak od przygotowania sobie zalewy. A od czego zacznę? Oczywiście wleję sobie tutaj wodę i na te 2 kg ogórków i pozostałe składniki, jakie mam, papryka, cebula, 2 litry wody. I na 2 litry wody 500 ml octu spirytusowego 10%, cukier. Cukru od 150 do 200 ml. Ja dzisiaj w tym przypadku dam 150, ale możecie śmiało dać też 200 ml cukru. I dodam tu jeszcze jedna łyżka soli. No w moim przypadku znowu sól morska. Skończyła mi się sól kamienna, mam jeszcze dość sporawo. Można nawet powiedzieć taki duży worek soli morskiej. Sól morska, uwierzcie mi, w przetworach sprawuje się naprawdę rewelacyjnie, więc często mi się pytacie, czy możecie sobie zastąpić sól morską zamiast soli kamiennej. Jak najbardziej tak. U mnie połowa przetworów właśnie z soli morskiej. I teraz oczywiście najważniejszy składnik, przyprawa do gyrosa. Na te 2 litry wody, które tutaj dałem, wsypuję 3 czubate łyżeczki przyprawy do gyrosa. Jak dacie 4 łyżeczki, też się nic nie stanie. O, musiałem wysypać wszystko i akurat tyle będzie idealnie. Teraz sobie to jeszcze trochę przemieszam, wstawiam na gaz. Oczywiście musimy to sobie zagotować, a w tym czasie przygotujemy sobie pozostałe składniki, czyli ogórki i paprykę, no bo cebulka i czosnek mamy już obrany.
Co zrobimy z ogórkami? Ogórki oczywiście mam już umyte i ogórki obiorę sobie ze skórki. Tak, do pikli właśnie w ten sposób przygotowuję sobie ogórki. Możemy też dać ze skórką, ale ja właśnie preferuję bez skórki, zwłaszcza gdy daję do pikli jakąś przyprawę, tak jak w dzisiejszym przypadku przyprawa do gyrosa. Obieramy sobie teraz tak wszystkie ogórki. Ogórki obrane. Teraz papryka. Paprykę, oczywiście ogórki i paprykę miałem wcześniej umyte. Przekroimy sobie paprykę. No to jest moja pierwsza papryka w tym roku. Jestem ciekaw, jak ona wygląda w środku. No proszę zobaczyć. Rewelacyjna. Co musimy zrobić? To co zawsze. Wykrawamy wszystkie nasionka i pozbywamy się tej białej błonki. Zostawiamy sobie tylko czerwoną paprykę. No albo żółtą, bo mamy dzisiaj dwie. No i proszę bardzo, gotowe. Paprykę odstawię sobie na bok, bo najpierw zobaczymy, co tutaj mamy w środku w ogórkach. No ja słoiki będę miał takie dość wysokie, więc te pikle pokroję sobie właśnie mniej więcej na taką długość, jakie będę miał słoiki. Myślę, że jak go tutaj tak prawie w połowie przekroję, powinny mi wejść. I teraz tak, ogórek dość jest duży, więc przekroję sobie go na trzy części. Zaraz zobaczymy, czy są tutaj wielkie ziarna. Przekroję jeszcze na pół. W tym przypadku mam tych ziarenek trochę, więc te ziarenka tutaj trochę sobie wykrawam. Proszę zobaczyć. O! Proszę bardzo. Jeżeli tych ziarenek nie będzie, już Wam pokażę, bo myślę, że w tym ogórku tych ziaren może nie być. Proszę bardzo, ten ogórek przekrawam sobie tylko na pół. Jeszcze raz na pół. Zobaczymy, czy tak będzie dobrze. Proszę bardzo, proszę zobaczyć. Tutaj młode ziarenka jeszcze nie urosły. Tutaj nic nie ruszam. W ten sposób to zostawiam. Tylko wykrawam sobie właśnie te duże ziarna. No to teraz musimy sobie tak przygotować wszystkie ogórki tutaj, które mamy. Proszę bardzo, ogórki przygotowane. Pięknie wyglądają. No to teraz papryka. No i paprykę kroimy sobie mniej więcej w takie właśnie paski, jak kroiliśmy sobie tutaj te ogórki. Tutaj proponuję te zagięcia poodcinać, tak żeby nam te ogórki później ładnie prosto wchodziły, żeby nam się nigdzie nie zahaczały. Oczywiście te kawałki możemy śmiało sobie wrzucić na spód albo na samą górę słoika. No i teraz tak kroimy sobie dwie papryki, żółtą i czerwoną. No jak widzicie, papryka już jest przygotowana. Mam już tutaj też przygotowane oczywiście słoiki. Zalewa już dawno się zagotowała. Odstawiłem sobie ją na bok. Teraz jeszcze tylko szybko pokroimy sobie cebulę. Cebulę przekroję sobie na pół. Oczywiście odkroimy piętkę.
I cebulę kroimy sobie w plasterki, możemy sobie pokroić w piórka. Naprawdę tutaj dozwolona jest każda opcja. I cebulę kroimy nie za grubo, nie za cienko. Mógłbym powiedzieć, że standardowo do przetworów. Jedna cebulka pokrojona, na razie wystarczy. Teraz co zrobimy? Teraz przygotuję sobie słoik. Na każdy słoik wrzucę sobie na spód 2 ząbki czosnku, trochę cebuli. Cebulę zróbmy tak, żeby nam trochę tej cebuli zostało, tak żebyśmy jeszcze mogli ją sobie dać na górę. Teraz do każdego słoika wsypię trochę gorczycy, pół łyżeczki. Ja to oczywiście, proszę bardzo, robię na oko. Czy wejdzie pół łyżeczki, czy wejdzie prawie cała łyżeczka. Nie ma to naprawdę większego znaczenia. No i co teraz? No i teraz układamy sobie ogórki. Ogórki i co jakiś czas, co 3-4 plastry ogórka dajemy plasterek papryki, raz czerwonej, raz żółtej i tak mniej więcej musimy sobie tutaj to poukładać. I układajmy to w miarę ciasno, tak żeby nam nie wyszło tutaj czasem z 8 słoików. Proszę zobaczyć. No powiedzcie, czy nie wygląda rewelacyjnie. Tutaj jeszcze coś zmieścimy. Kawałek ogórka, a tu możemy wcisnąć kawałek papryki. Obok jest czerwona, więc damy żółtą. Proszę bardzo, tak to wygląda. I teraz na górę wrzucę jeszcze trochę cebuli. Można powiedzieć, zrobimy sobie taki ala daszek właśnie z cebuli. No i pierwszy słoik gotowy. No to napełniamy teraz tak całą pozostałość. No i proszę bardzo, proszę zobaczyć, słoiki już mam tutaj zapakowane. Zobaczcie, jak to wyśmienicie wygląda. Pikle z papryką w zalewie, w przyprawie do gyrosa. Po prostu rewelacyjne. Zanim zalejemy to zalewą, na każdy słoik daję po 2 łyżeczki oleju. Podkręcimy tutaj jeszcze trochę ten smak. Proszę bardzo, olej mam dodany. I teraz pamiętajmy, przed każdym nabraniem wazówki dobrze mieszamy zalewę, tak żeby ta przyprawa ruszyła ze spodu, wymieszała się tutaj ładnie z tą całą zalewą, żebyśmy na końcu nie mieli samej przyprawy. No i teraz zalewamy słoiki. No oczywiście do samego pełna musimy aż przykryć cebulę. Słoiki mam zalane, ale proszę zobaczyć, co jeszcze mi zostało trochę na spodzie garka. Trochę jeszcze przyprawy, więc teraz rozdzielę to na każdy słoik. To jest bardzo ważne, bo ta przyprawa to jest tutaj właśnie ten główny smak tych pikli. Proszę bardzo. No teraz jest tak, jak być powinno.
Zakręcamy słoiki i wkładamy do garka i zaraz Wam powiem, jak je pasteryzujemy. Proszę Państwa, słoiki w garku, oczywiście szmatka na spodzie, woda wlana taka dość ciepła, bo zalewa jeszcze była ciepła, 2 cm poniżej szyjki i jak tylko woda się zagotuje na malutkim ogniu, ona musi tylko sobie bulgotać. Będziemy je pasteryzować 15-20 minut. Jeżeli robicie pikle na przykład w trochę mniejszych słoikach, no moje są takie 700-800 ml, jeżeli robicie w mniejszych, możecie pasteryzować do 15 minut maksymalnie. No moje są takie większe słoiki, więc ja to zawsze robię tak do 20 minut. No i gotowe, proszę bardzo, proszę zobaczyć, pikle z papryką, no po prostu rewelacyjne, w zalewie z przyprawy do gyrosa. Bardzo smaczne, na zimę idealne, na kanapki i bezpośrednio. No jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach, jak tylko będę mógł, zaraz Wam odpiszę. A teraz pamiętajcie, zostawcie łapkę do góry, no i oczywiście nie zapomnijcie o mojej playliście, robimy własne przetwory. A teraz życzę wszystkim dobrego wekowania, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!